Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tańczyła córka Herodiady wobec gości i spodobała się Herodowi. Jeden z najpiękniejszych fragmentów Starego Testamentu opisuje mądrość tańczącą przed obliczem Pana Boga w czasie stwarzania świata. Ta tańcząca mądrość to oczywiście y, pewien symbol, znak, obraz tego, że stworzeniu świata towarzyszyła ogromna harmonia, doskonała, doskonale wypełniająca się wola Boża, pragnienie Boga, aby wszystko było piękne, zrównoważone, harmonijne, doskonałe, ażeby ruch wszechświata odzwierciedlał mądrość, ażeby w końcu ten taniec był znakiem wielkiego piękna, jakie się dokonuje, piękna, które jest twarzą Boga. Tymczasem w dzisiejszej Ewangelii czytamy o tańcu, który potrafił zmusić człowieka do zła, zmusić człowieka do, okruce- do okrucieństwa. Piękno, doskonałość, która obraca się ku złemu. Taniec sam w sobie jest także dziełem Bożym. Taniec potrafi być kształtem piękna. I taniec może być źle wykorzystany, jak każde inne narzędzie, obliczem zła.
To ja, mądrość poczęta przed pagórkami, źródłami wielkiej otchłani, lasami, rzekami. Mistrzynią byłam mu, rozkoszą jego dzień po dniu, na okręgu ziemi przezeń wyczarowany. I grałam, tańczyłam, i grałam, tańczyłam, i grałam, tańczyłam przed Panem. Błogosławion ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka. Kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie. Śmierć poniesie, kto mnie się wyrzeka.